Dzień dobry. Miło Państwa widzieć. Z niektórymi się znam, z niektórymi się nie znam, więc dla tych, z którymi się znam, to cześć. Witam Was. Dla tych, z którymi się nie znam, to dzień dobry, Michał Pyclik. Mam tutaj trochę tremę, bo mnie tutaj pani dyrektor obserwuje. Tutaj po lewej. Dzień dobry, pani dyrektor. 15 minut, więc mówmy, idźmy do konkretów. Jak sam tytuł prezentacji mówi, będziemy tutaj rozmawiać o energii. Energia i to, jak mówi stary sketch, wężykiem, bardzo Państwa proszę podkreślić to, co zaraz powiem. Podstawowa zasada jest taka, że każdy organizm, który funkcjonuje, który żyje, który jest organizacją, dąży do tego, żeby wydatkować mniej energii. I to jest zasada, która rządzi funkcjonowaniem organizmów żywych, pracownikami na budowie, ale rządzi też tym, jak komunikujemy inwestycje. Jest to informacja dobra i zła. Jak wszystko w życiu, zawsze są dwa wyjścia, ale tego żartu nie mogę opowiadać ze sceny, zostało mi to zabronione, ale jak Państwo wpiszecie Grabowski na YouTubie, to sketch Zawsze są dwa wyjścia się Państwu pojawi, bardzo polecam, długi, ale bardzo życiowy. Ale dlaczego to jest wiadomość dobra i zła, że wszystko dąży do tego, żeby redukować zużycie energii? Dobra, bo jeżeli przygotujemy komunikat w taki sposób, żeby jego przyjęcie przez odbiorców nie wymuszało wysiłku w tym, żeby zrozumieć, co my do tych ludzi mówimy, no to nam będzie łatwiej dotrzeć. Więc możemy wykorzystać, planując działania informacyjne, to, że ludzie chcą dostać materiały proste, łatwe i przyjemne. Natomiast jest to też wiadomość zła i ta zła wiadomość wynika z tego, że my jako osoby, które wypuszczają komunikat, no też dążymy do tego, żeby pracować mniej, wydatkować mniej energii. Oczywiście zależy nam na tym, żeby nasza praca była super oceniana. Pozdrawiam, pani dyrektor. Pozdrawiam, panie przewodniczący, pozdrawiam wszystkich innych. Bardzo nam na tym zależy, no ale mamy takie dążenia do tego, żeby jednak zrobić to prosto. No i tutaj mamy pewien problem. No i teraz zastanówmy się nad tym, w jaki sposób wykorzystać to, że wszyscy chcemy wydatkować mało energii, ale osiągnąć efekt. Takim rozwiązaniem jest specjalizacja. Irena Kwiatkowska w 40-latku była kobietą, która żadnej pracy się nie boi. No i niestety mamy taką tendencję, znaczy może ja nie mam, bo nie mam takich pracowników, którym mógłbym polecić coś zrobić, ale wielu z Państwa jest tutaj na stanowiskach, gdzie rzeczywiście możecie zdecydować, że na przykład kierownik projektu, kierownik inwestycji, to przy okazji tego, że prowadzi tą inwestycję, zajmie się także jej promowaniem. No, są takie rzeczy, no ponieważ często w organizacjach ktoś to musi zrobić, no skoro on jest na budowie, to może to zrobić dodatkowo. Problem Polega na tym, że jeżeli coś jest dodatkowe, to w rozumieniu ludzi, którzy dostają dodatkowe zadania, dodatkowe jest mniej ważne. A skoro dążymy do tego, żeby zużycie energii, wydatku energetycznego było mniejsze, no to te mniej ważne rzeczy traktujemy jako mniej ważne i dodatkowe jako mniej ważne. No i ta promocja się odbywa, jak się odbywa. W związku z powyższym pojawia się takie rozwiązanie, jak już to zauważymy jako osoby zarządzające komunikacją, że dobrze by było wyspecjalizować kogoś w takim zarządzaniu i mieć kogoś, kto rzeczywiście nie będzie traktował komunikowania inwestycji jako zadania dodatkowego, tylko będzie to traktował jako zadanie swoje główne. No i teraz mamy, jak w tym sketchu, dwa wyjścia. Albo możemy naszego pracownika wydelegować i dać mu tylko takie zadania, albo możemy poszukać firmy zewnętrznej. Problem polega na tym, że firma zewnętrzna, mało jest firm zewnętrznych, które rozumieją specyfikę branży, w której my tutaj wszyscy działamy i niestety bardzo często ogłaszany jest przetarg, no bo inaczej się nie da, zgłaszają się firmy, które rozwiązaniami do promowania jogurtu próbują promować inwestycje drogowe albo rozwiązaniami branży fitness próbują promować budowę budynku. No i to efekt jest jaki jest. Super specjalistycznych firm mamy mało, no więc dochodzimy do wniosku, że lepiej będzie znaleźć jakiegoś naszego pracownika, który się tym zajmie. No i teraz jest pytanie, jak takiego pracownika znaleźć. Szczęśliwie większość z Was to wie, ponieważ znacie swoich ludzi. Natomiast są też takie narzędzia. Jednym z takich narzędzi, które ja akurat znam, jest Bridge. To są narzędzia, które pozwalają zweryfikować pracowników, dowiedzieć się, jakie są ich predyspozycje. I na przykład macie trzech, czterech ludzi, którym Wam się wydaje, że oni byliby dobrzy do tego, żeby poprowadzić promocję na przykład uczelni u pana rektora. No i pan rektor już ma taką osobę. No ale gdyby się okazało, że potrzebuje jakiejś innej, to bada trzech doktorów, czterech magistrów i okazuje się, że najlepszy jest pan, który prowadzi bufet, bo zna wszystkich, jest bardzo wygadany, jest super. Ale da się to zbadać, jest to możliwe. Natomiast jak już mamy taką osobę, jesteśmy w tej sytuacji, że już się zorganizowaliśmy, wiemy, że musimy produkować treści, które będą łatwo przyswajalne dla ludzi, wiemy, że musimy znaleźć osobę, która będzie za to odpowiadała, żeby to rzeczywiście był ktoś, kto się na tym skupia i wtedy ta praca idzie do przodu, no to musimy zająć się samym komunikatem. To, co jest ważne, to ten komunikat musi być podany odbiorcy na tacy. Przykład. Jeżeli mamy takiego odbiorcę, mieszkańca, my wiemy, że my mówimy o rzeczy, która jest bardzo ważna, no ale niestety, proszę Państwa, to my wiemy. Dla ludzi to jest jedna z wielu informacji, które docierają. Jeżeli my wrzucimy taką informację na stronę jakąś BIP-u, bo mamy taki obowiązek, nikt nie będzie tego tam szukał. My oczywiście wszystkie zobowiązania prawne mamy zrealizowane, na przykład przy decyzji środowiskowej, no ale do kogo to dotrze? Możemy oczywiście iść w Facebooki, wykupywać reklamy i docierać do ludzi, to już jest dwa kroki do przodu. Natomiast jeżeli to jest coś dla nas szczególnie ważnego, no to możemy pójść w stare, sprawdzone metody ulotkowe, my z nich korzystamy.
Docieramy, a potem jeszcze wykonujemy zdjęcia pokazujące, że te ulotki były, bo potem się na przykład ktoś okazuje i mówi, że nie było. No więc robienie zdjęć wszystkiego, co się zrobi, jest bardzo ważne. Natomiast im bardziej dotrzemy do ludzi tak, żeby oni nie musieli wykonywać żadnej pracy, by dostać naszą informację, tym nasza skuteczność będzie wyższa. Drugim elementem jest to, że żaden odbiorca w dzisiejszych czasach nie będzie analizował treści. Jeżeli my mieszkańcowi, takiemu typowemu, zwykłemu, przeciętnemu mieszkańcowi, pokażemy taką mapkę, na której są wszystkie informacje, to on nic z tego nie będzie wiedział. Od jakiegoś czasu w zarządzie dróg realizowane jest to w ten sposób, że zamiast takich mapek koleżanka Barbara dostaje takie mapki, drapie się w głowę, zastanawia się, co z tym zrobić i wytwarza schematy. I odkąd mamy schematy, to wszyscy chcą te schematy. Też widzę, że to już jest powtarzane, inne jednostki też z tym robią, też to używają, bo dla takiego człowieka, który chce się dowiedzieć, że coś jest, to nic nie powie. Nawet jak wyrzucimy sieci podziemne, to ten rysunek i tak przeraża każdego nietechnicznego człowieka. To jest trochę tak, ja się śmieję, że ten rysunek to jest takie mówienie w języku inżynieryjnym. I inżynierowie rozumieją, natomiast dla wszystkich pozostałych nie. Więc należy mówić tak, jak to mówił Wajda, odbierając Oscara, będę mówił po polsku, bo myślę po polsku. I do ludzi należy mówić po polsku, żeby rozumieli, co my do nich mówimy. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której Państwo nie możecie zapominać. 8 minut, jestem w połowie. Nie wystarczy mieć coś ważnego do powiedzenia, tylko trzeba przykuć uwagę. Według statystyk w jednym dniu w ubiegłym roku wytwarzane było tyle informacji, ile w całym 2002 roku. Do ludzi dociera taka ilość informacji, że to, że wy macie ważną informację mówiącą o tym, że oni nie dojadą, bo im na przykład drogę rozkopiemy, to do ludzi to nie dotrze ta informacja. Zginie w zalewie informacji, jeżeli się bardzo nie postaramy, żeby ona do nich dotarła, a potem będą zdziwieni, że nie mogą dojechać na przykład. Dlatego zwróćcie uwagę, jeżeli wejdziecie na Onet, to w Onecie nie dość, że jest lead, tytuł, który przyciąga uwagę, nie dość, że jest lead, czyli takie krótkie streszczenie tego, co jest w artykule, to jeszcze wprowadzili od bulletów informację, co jest w tym artykule, żeby ktoś chociaż to przeczytał, bo jak już to przeczyta, to wie, o czym to jest i ma szansę znaleźć więcej informacji niżej. Ale te kropeczki na tyle przyciągają jego uwagę, że już go zainteresują. My staramy się to robić przy użyciu takich mapek, gdzie oprócz tego schematycznego rysunku, który przyciągnie uwagę i ktoś popatrzy, o, moja okolica, to dajemy bardzo krótki opis tego, co tam się będzie wydarzało. I jeżeli ktoś jest zainteresowany, bo już do niego dotrze, na przykład zobaczy ten rysunek, zorientuje się, że to jest na jego drodze do pracy, no to wtedy może wejdzie dalej i dowie się czegoś więcej. Natomiast podejrzewam, że zdecydowana większość na poziomie 90% ludzi skończy na tym, że to im się przewinie w mediach społecznościowych, ale przynajmniej coś do nich dotrze. Jakbyśmy próbowali wysłać wielki artykuł, tak jak to się kiedyś pisało, gdzie się opisywało wszystko, No to ginie, ludzie tego nie zauważają. Zwróćcie uwagę, że nawet artykuły, które teraz powstają w gazetach, no mało mają prezentacji użytecznych treści, tylko tam jest news, news i news. No więc teraz zastanówmy się nad paroma sprawdzonymi w praktyce rozwiązaniami. Miałem to szczęście, że parę inwestycji obsługiwałem od strony komunikacyjnej, to się uzbierało parę miliardów złotych wartości tych inwestycji. Parę rzeczy przećwiczyłem, na paru swoich błędach się nauczyłem. No i spróbujmy to zrobić właśnie w takich bulletach, które, żeby Państwo nie odpłynęli mi tutaj z braku uwagi i tego, że tutaj Was interesują inne rzeczy i ja już mówię 8 minut i to jest bardzo dużo, długo. Przede wszystkim trzeba przykuć uwagę ludzi. W moim przypadku zaczęliśmy od energii po to, żeby Państwo popatrzyli na mnie i zastanowili się, co ten człowiek tutaj robi i o czym on mówi, ale to służyło temu, żeby przykuć uwagę. Wy w swoim komunikacie o swojej inwestycji też musicie znaleźć coś, co spowoduje, że ludzie podniosą głowę i popatrzą, o co chodzi. Druga rzecz, trzeba mówić do ludzi tylko o tym, co w danej sytuacji jest najważniejsze. Nie o wszystkim, tylko o najważniejszych rzeczach, bo tylko z tym się przebijemy do ludzi. Natomiast dajemy im możliwość dowiedzenia się więcej w innych źródłach. Tak? To są rzeczy, które powodują, że ten komunikat ma większą szansę dotrzeć do odbiorców. Kolejna rzecz, musimy postawić na prostotę. Tekst jest mniej wartościowy, jeżeli chodzi o docieranie do mieszkańców z informacją niż schemat. A schemat jest mniej wartościowy, jeżeli chodzi o wizualizację. Jeżeli możemy coś zwizualizować w jakikolwiek sposób, to wizualizujmy. To, że my napiszemy dwie strony tekstu, który dokładnie wszystko opisze, to mieszkaniec i tak będzie wolał obejrzeć obrazek. No tak jest nauczony przez współczesne media, przez media społecznościowe, że się po prostu przegląda obrazki i obrazki rządzą. Filmy, obrazki, on tutaj kolega właśnie kręci film, żeby mieszkańcy mogli zobaczyć naszą konferencję. Tutaj umówiliśmy się z panią Beatą, że stworzymy piękny film i będzie krótki, ponieważ mieszkańcy jak obejrzą 5 sekund, to Facebooki mówią, że film został obejrzany, proszę zapłacić, jeżeli to jest reklama. Więc krótko i na temat. Ja pokazuję, jak prowadzę takie szkolenie z wystąpień publicznych, taki wykres i bardzo bym chciał, żeby Państwo się nad tym zastanowili, że im bardziej wystąpienie jest merytoryczne, za każdym razem w każdym wystąpieniu musimy mieć elementy merytoryczne i elementy, które powodują, że ludzie będą chcieli tego słuchać, atrakcyjne. Czy to grafika, czy to przykłady, czy tancerze na scenie, to już od inwencji zależy. Natomiast zawsze to musi być. Tylko jeżeli my mamy spotkanie, gdzie merytoryka jest, ale nie jest bardzo wysoka, na przykład, nie wiem, prezentacja przed Radą Gminy, tak? Tam wszyscy są zainteresowani, ale nie są inżynierami, no to musimy postarać się, żeby do nich dotrzeć w formie wizualnej bardziej. Natomiast jeżeli jesteśmy na takim spotkaniu jak tutaj, no to ta merytoryka nie jest aż tak bardzo potrzebna, chyba że ktoś, tak jak ja tutaj postanowił trochę Państwa obudzić i pobiegać trochę po scenie.
Natomiast to jest bardzo ważne i nie zapominajcie Państwo o tym, że jeżeli nawet macie jakieś wystąpienie super merytoryczne, to te elementy uatrakcyjniające są potrzebne. Idźmy dalej. Stawiajcie na multimedia. Galerie zdjęć bardzo dobrze klikają, zwłaszcza jak pokazują coś nietypowego. Filmy, które jesteście w stanie zrealizować swoimi telefonami albo zainwestować w trochę sprzętu, tak jak tutaj Zarząd Dróg w trochę sprzętu zainwestował, one potem Wam będą przynosiły korzyści. A teraz tak naprawdę montowanie filmów, kręcenie jest tak proste, że naprawdę szkoda tego nie robić i nie pokazywać ludziom, co się dzieje. Na przykład w formie relacji, co jakiś czas z budowy coś się pokazuje. Zawsze znajdą się ludzie, którzy to będą chcieli zobaczyć, media, które takie materiały będą chciały zabrać. No i teraz jest pytanie do pani mojej dyrektor. Co te mewy tutaj robią?
No, te mewy, proszę pana, lecą tam. Mam nadzieję, że nie jest sugestia, żeby pani dyrektor odpowiedziała.
A panie rektorze, co tu robią te mewy? No.
Wznoszą się. Nic nie robią, bo są nieruchome.
Te mewy skupiają Państwa uwagę, bo już trochę minęło i zaczynacie Państwo się zastanawiać, kiedy ten człowiek skończy. Tak? Więc mewy służą temu, żeby trochę Państwa obudzić, ale też mewy mają nam przykuć uwagę do tego, co jest ważne w relacjach z mediami. To one tak trochę jak te gołębie pocztowe, tylko że akurat mewy mi się znalazły, miały ładniejsze zdjęcie. Więc jeżeli już chcemy wykorzystać media do tego, żeby w sposób darmowy promować naszą inwestycję, jeżeli to są inwestycje, wiem, minuta, jeżeli to są inwestycje gminne, łatwiej dotrzeć do mediów. Jeżeli to są inwestycje prywatne, no to tutaj działy reklamy się pojawiają, ale jeżeli damy im news w postaci kawałka gotowego tekstu, cytatu, multimediów, tak żeby dziennikarz nie musiał się niczym martwić, tylko kopiuj, wklej i może iść dalej, to oni to wezmą. Jeśli się Państwo jeszcze naprawdę zdziwicie, jak wielu ich to bierze, oni mają po prostu teraz takie normy do wyrobienia, jeżeli chodzi o publikację treści, że nie mają czasu pisać artykułu, więc jak ktoś im da gotowca, to chętnie wezmą i puszczą dalej. Nawet jak się zrobi jakiś błąd, to idzie z tym błędem. To można po tym poznać, że kopiuj wklej. Oczywiście jeżeli nie czytają, bo ich to niestety w wielu przypadkach mało interesuje. Jednego dnia piszą o wspomnianym wcześniej jogurcie, po południu o drodze, a wieczorem zajmują się jeszcze czymś innym. Tak? No tego od nich wymagają. To jest tak naprawdę teraz bardzo trudny zawód być dziennikarzem. Druga rzecz, jak my już ten tekst przygotujemy, to musimy zastanowić się nad tym, jak im go dostarczyć. Bo to, że my go opublikujemy na stronie, to jest nic.
Trzeba do nich wysyłać wiadomości, dobrze jest być z nimi w kontakcie, im zadzwonić, powiedzieć, że coś robimy. Są specjalne grupy w social mediach, gdzie oni siedzą i czekają na tekst. Są też takie grupy, gdzie jak się wrzuci im dźwięk, to oni się potem dzielą, żeby nie musieli jeździć i nagrywać. Łącznie z tym, że na przykład wielu dziennikarzy, to ja przez długi czas nie widziałem radiowych, bo to się wszystko załatwiało przez telefon. Ja się nagrywałem na telefonie i wysyłałem i nagle się okazywało, że każde radio w Krakowie ma mój dźwięk, a tych dziennikarzy nie było widać, mają taką spółdzielnię i się dzielą. Mailingi, no tak, mailingi jak mailingi. Social media działają lepiej. Pamiętajcie, że jeżeli dziennikarzowi w czymś pomożecie, jak on do was przyjdzie i was będzie męczył, żeby go zabrać na jakąś budowę, to potem jak wy coś do niego będziecie chcieli, to działa reguła wzajemności i ci dziennikarze chętniej będą chcieli wam pomóc. No i jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jest coś takiego, wrócę do Wajdy. Prawda czasu i prawda ekranu. Będę mówił bardzo szybko teraz, ale już pokończę. To, że dziennikarz jednego dnia napisze o was coś niedobrego, to nie znaczy, że na drugi dzień nie napisze czegoś dobrego. No po prostu on jest w pracy i media wymagają od niego, pracownicy, pracodawcy wymagają od niego tego, żeby się klikało. Więc jeżeli jednego dnia klika się, że budowa idzie źle, to nie znaczy, że drugiego dnia on nie napisze tekstu o jaka piękna budowa. To się dzieje i to w ten sposób działa. Kończąc jeszcze chciałem Państwu powiedzieć o tym, że media są bardzo różne i też trzeba pamiętać o tym, że zależy co do kogo mówimy według tej zasady, że nie do każdego trzeba mówić po inżyniersku. A jeżeli chodzi o mieszkańców, to jeszcze Państwu powiem, że zaczynamy od tego, żeby było prosto, potem, żeby było użytecznie, dajemy news, uatrakcyjniamy, a dopiero na samym końcu dbamy o wizerunek. Podstawą jest to, żeby do człowieka informacja trafiła prosta i była użyteczna. Wtedy jest szansa, że o tym rozejdziemy. Jak zaczniemy mówić od tego, jacy jesteśmy fantastyczni, to ta informacja się nie przebije. Na koniec 5%. Wpiszcie, tak jak Unia to robi, do projektu 5% na działania informacyjne. Wykonawca ma wtedy przeprowadzić działania informacyjne, które są tam jakoś opisane w kontrakcie i wtedy nie ma problemu, skąd wziąć pieniądze na ulotki. Po prostu wykonawca w ramach działań informacyjnych ma to zrobić, a w cenie całego kontraktu to się po prostu gubi i te 5%, które Unia wymyśliła na promocję obligatoryjnie, naprawdę nie jest głupie. No i tak w zasadzie tyle. 18 minut 15 sekund.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję. Oddaję.